Cześć, witam Was w czwartej części naszego mini, mini, mini kursiku 5 minut dziennie na temat darmowej reklamy. Dzisiaj temat, o który często pytacie, czyli newslettery. Po co one w ogóle, jak to zrobić, jak wykorzystać tą fantastyczną metodę komunikacji. Przede wszystkim potrzebujecie jakiegoś programu, który będzie to wysyłał. Może jeszcze inaczej. Na początek potrzebujecie maili do Waszych klientów. Aby mieć adresy mailowe do Waszych klientów, musicie stworzyć jakąś stronę, na której będą mogli Wam te adresy zostawić. Albo na przykład, jeżeli macie sklep internetowy, zrobić takiego checkboxa, dodaj mnie do listy wysyłkowej newslettera. Generalnie klienci są już dość świadomi jakby swoich praw, obowiązków i wszystkiego, więc wiedzą, że nie muszą się na to zgadzać, czyli lepiej, żeby ten checkbox nie był obowiązkowy. Czyli klient może go zaznaczyć, ale nie musi, żeby zrealizował transakcję. Żeby zachęcić klienta do tego, możecie dać mu jakąś, nie wiem, 5% rabatu na produkty, jeżeli się na to zgodzi. Dzięki temu klient dostaje 5% rabat, wy dostajecie adres mailowy klienta. No i teraz co Wam to daje? Daje Wam to to, że jeżeli macie jakiekolwiek nowości, jakiekolwiek nowe produkty wprowadzacie do sprzedaży, to możecie o tym poinformować klienta. Jeżeli robicie jakiekolwiek akcje promocyjne, możecie o tym poinformować klienta. Czyli macie narzędzie dotarcia do osób, które już i tak są waszymi klientami i możecie ich przekonać, żeby zrobili u Was więcej zakupów. To jest bardzo istotne, bo to jest klient, który już raz kupił i jest już przekonany do Waszych produktów najprawdopodobniej, jest zdecydowany i ten klient znacznie łatwiej, chętniej kupi kolejny produkt niż takiego szukanie klientów na ulicy. A podtrzymywanie więzi z klientami, którzy już raz coś kupili, jest naprawdę bardzo, bardzo istotne. Bo to są najlepsi klienci, klienci, nad którymi jest najmniej pracy. Jeżeli sprzedajecie rzetelne produkty i nie wtopiliście, to taki klient jest najlepszym klientem. Czyli już wiecie, po co newsletter. Teraz jak to robić? Znajdujecie sobie jakiś program, na przykład, nie wiem, MailerLite, chyba najprostszy w obsłudze i najbardziej popularny, i nawet do jakiejś tam ilości wysłanych maili darmowy, znaczy do ilości zebranych kontaktów, o tak. Jest on darmowy, w związku z tym nie ma najmniejszego problemu, żeby go obsłużyć. Jest banalnie prosty. Nawet ja, który nie jestem mistrzem świata w uczeniu się nowych programów, opanowałem ten program, potrafiłem go sobie skonfigurować na własne potrzeby, więc no raczej nie będziecie z nim mieli problemu.
<clears throat> Teraz co jest ważne w samym newsletterze? Przede wszystkim ważne jest, żeby była tam jakaś treść, która zachęci do przeczytania. Temat newslettera, który zachęci do przeczytania. Tak? To jest istotne, że jak klient dostaje tego maila, no to tam ma być jakiś taki temat, który z góry od razu widać, że to nie jest spam, tylko coś ciekawego. Tak? No nie oszukujmy się, dostajemy setki maili. My na przykład, ponieważ nasze adresy, dużo naszych adresów mailowych jest publicznych, więc dostajemy setki takich spamowych maili i to wkurza. A macie tak konstruować te maile, żeby nie wkurzały. Czyli po pierwsze muszą przychodzić w miarę rzadko, nie codziennie, na pewno. Myślę, że raz w tygodniu to jest taki maks i do tego jeszcze musicie mieć powód. Tak, żeby to nie było tak, że wysyłacie tego maila co tydzień, klient się patrzy, a nic nowego, a nic nowego, a nic nowego, w końcu dodaje Was do listy spam albo po prostu wypisuje się z tego newslettera. Właśnie, wypisuje się z newslettera, bardzo ważne. Na końcu każdego newslettera koniecznie link wypisz mnie z newslettera. Tak, żeby każdy klient mógł zrezygnować. Pamiętajcie, że klient ma prawo zrezygnować i najlepiej, żeby ta rezygnacja była automatyczna. Czyli w momencie, kiedy klient kliknie w ten link, to ma być wypisany. Bez zadawania żadnych głupich pytań, dlaczego, po co, a może jednak nie, bo to jest utrudnianie wypisywania się. A przepisy mówią, że jeżeli klient chce zrezygnować, to ma prawo zrezygnować i tego się trzymajcie. Tak, to jest bardzo istotne. Co dalej z tym newsletterem? Macie już bazę danych, bo klienci Wam zostawiają swoje maile, wysyłacie. W sumie tyle. Co ma być w tym newsletterze? Powiedziałem, ma być ciekawie. Tak? To nie może być mail spamowy, nie ma być za często. Najlepiej wysyłajcie tego newslettera wtedy, kiedy naprawdę macie coś do przekazania klientowi, do zaoferowania coś nowego, czym klient może być zainteresowany. Tak? To jest masowa wysyłka, więc też warto, żebyście zrobili sobie, nie powiem, że inny adres, ale wręcz na przykład dla takich newsletterów inną domenę. Część programów typu na przykład Outlook, jeżeli widzi, że z jakiejś domeny przychodzą regularne maile i te maile są rozsyłane do wielu osób naraz, z automatu tą domenę dodaje do spamu. I to właśnie problem polega na tym, że nie samo to konto, tylko całą domenę. Więc jeżeli zaczniecie wysyłać z własnej domeny, tej podstawowej waszej, newslettery i któryś z systemów pocztowych się połapie w tym, że to jest, znaczy uzna, że to jest spam, to jest duża szansa, że przyblokuje wszystkie maile ze wszystkich kont na tej domenie. Więc na to musicie uważać. My się z tym na przykład spotykamy na domenie Jakub Wyrębski, gdzie chcąc Was poinformować o jakichś nowych szkoleniach, o webinarach, rozsyłamy maile do Was w ilości 1000, 2000 wysyłanych za jednym razem. I niestety zdarza się, że potem na przykład wy się zapisujecie na kurs, dostajecie z tej samej domeny maila z kodami dostępowymi do kursu, a wasz system pocztowy mówi, to już jest spam i musicie tego szukać w spamie. Niestety to jest taka rzecz, którą musicie wziąć pod uwagę, tak, że rozsyłając masową korespondencję, część systemów pocztowych będzie traktowała ją jako spam. Więc zróbcie, to jest taka moja porada, osobną domenę, to nie jest drogo przecież, zbliżoną do waszej, nazwaną tak samo jak wasza. Jak konfigurujecie domenę, to zawsze możecie wpisać jako kto wysyłacie. I jak będzie tak samo nazwana, to klient nie zauważy tej różnicy w domenach, a najwyżej w najgorszym wypadku będą mu te maile wpadały do spamu, jeżeli ma dobre filtry. Także tyle. Bardzo, bardzo ważne, żeby to wszystko było dobrowolne, żeby bardzo łatwo dawało się wypisać z tego i żeby klient mógł bardzo łatwo się do tego zapisać. Żeby mógł się zapisać, trzeba zaoferować klientowi jakąś korzyść. W sumie tyle, a jak będziecie mieli bazę mailową, to aż tyle. Baza mailowa jest jedną z ważniejszych rzeczy, jaka w firmie powinna powstać, szczególnie w firmach, które trafiają do klienta, które ma szansę być klientem powracającym. Tak? Jeżeli macie produkt jednorazowy, bo nie wiem, sprzedajecie płyty karton gipsowe i to kupuje klient na raz, bo robi remont mieszkania, no to raczej nie będzie jakiś klient bardzo powracający, jeżeli sprzedajecie tylko płyty karton gipsowe. Ale jeżeli sprzedajecie na przykład tak jak my włączniki światła, bardzo często zdarza się, że klient kupuje włącznik do jednego pokoju, za jakiś czas do drugiego pokoju, za jakiś czas kupuje gniazdka, tak? Ułatwcie mu znalezienie Was z powrotem. Przypomnijcie mu o tym, że jest jakaś promocja u Was, może szybciej kupi do innego pokoju, może właśnie kupił mieszkanie na wynajem i nie wie, jak je urządzić. Też dostanie maila i stwierdzi, o, mam pomysł, dobra, przecież mam to już u siebie w domu, czemu tam nie, tak? A tu akurat mają jakąś fajną promocję na coś nowego. Także pamiętajcie, darmowe kanały reklamy to również newsletter i to bardzo dobry kanał reklamy, bo kanał skierowany już do Waszego klienta. Na razie, do zobaczenia jutro. Cześć!